Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy oglądali zdjęcia Pabianic na mapach Google, no i filmy może też. Ale żeby nie przedłużać, strzelcie łapkę w górę i suba. Najpierw sprawdźmy, co mamy na widoku trzysta sześćdziesiąt stopni. Gdzie to jest? Jak ktoś wie, gdzie to jest, to niech mi powie, bo nie kojarzę, żeby to było w Pabianicach. Ale dobra, oglądamy zdjęcia. Dun, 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 dun. O, widać autobus pabianicki. Yy, dobra. Tutaj większość zdjęć z budowy. Tutaj jest ulica e, Skłodowskiej Curie. Tu Zamkowa, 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 Skłodowskiej Curie, Zamkowa, Warszawska. Stary Rynek, Zamkowa, no, Zamkowa. Tutaj Warszawska. Tu znowu Zamkowa. Tutaj Zamkowa. Tu Zamkowa. Tu też Zamko. Czekaj, to jest, to jest tyle tylko? Chwila, przecież było... Kiedyś je oglądałem sami, było... A, pokaż wszystkie, nie kliknęliśmy. No. To to ogląd... No to jeszcze raz. To nie. Tutaj Zamkowa, Zamkowa. Tutaj kościół Najświętszej Maryi Panny na Zamkowej. Stary Rynek. Tutaj e, Zamkowa, Lipowa. Kościół Świętego Mateusza, Park Słowackiego. Stary, Zamkowa. Bulwar, bulwary. Był pożar, są duże straty. A tak, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym był pożar przez burzę. Tego, tego co tu widzicie. Na Zamkowej też był, ale go przenieśli tutaj. Więc to. Pomnik papieża pięknie się prezentuje na tle kościoła. No może i ładne zdjęcie. Dobra, tutaj Park Słowackiego. Tutaj nie pamiętam, jak się nazywał ten, ten kościół. Tutaj mamy zamek, muzeum, no. Tutaj ulica Zamkowa. Tutaj, no taki mało znany sklep. Tutaj znowu to, o czym wcześniej mówiłem.
Dobra, tutaj jest Zamkowa. Tu Lewityn. Tu też jest Lewityn. Tutaj, tutaj tam gdzieś za Lewitynem jest takie coś. Kiedyś tam byłem. Kościół Świętego Mateusza. No i Wawrzyńca też. Bulwary. Tutaj chyba Kościół Najświętszej Maryi Panny. Tutaj Lewityn. Lewityn. E, tutaj, tutaj już taki sklep wycofany. E, taki no, już go nie ma. Tutaj znowu zamek. Tutaj pole golfowe. Chyba na dniach Pabianic. Nie, za mało ludzi. Pff. Lewityn. Tutaj na Świętego Jana Dom Tkacza. Park Słowackiego. Park Słowackiego. Tutaj mamy Kościół Ewangelicko-Augsburski Piotra i Pawła. Tutaj, tutaj jest kilka takich osiedle sklepów. Skwer na Szarych Szeregów, jeszcze przed budową ścieżki. Gdzie to jest? No tutaj taki fajny sklep, duży. Gdzie to jest? To też nie wiem, gdzie to jest. Tutaj na Grota Roweckiego taki sklep. Szkoła muzyczna pierwszego i drugiego stopnia. Tutaj mamy most. Tutaj, co to był? Co to był za kościół? Tutaj chyba Świętego Jana ulica. Tutaj smu- ze Smugowej coś. Tutaj na Łaskiej stacja. Co to jest? I to te... A to Sereczyn na pewno. Tutaj w kościół. Tutaj Zielona Górka. Na Zielonej. Kościół Floriana. Mamy tutaj także e, dawną kawiarnię Mokka. A teraz co tam jest? Nie pamiętam, jak się, co to było dokładnie. Tutaj pump track. Tutaj ten most znowu. Tutaj budowa do zamku. Dawny kantor. Tutaj ulica Łaska. Kiedy robili ścieżkę. Yy, ale która to jest stacja? Na Łaskiej chyba. Tutaj coś ze cmentarza. Tutaj na Smugowej pizzeria La Vega. Tutaj yy, dom pogrzebowy. Sereczyn znowu. Tutaj na Orlej ten sklepik z roślinkami. O, jak budowali tkalnię. Jeszcze stare logo Kauflandu. Lewityn.
Tu znowu Sereczyn, tutaj Kościół Miłosierdzia Bożego, Lewityn, tutaj panorama na deszczowy dzień, no i bar Pierożek. Tak, to jest Pierożek. Do Szarych Szeregów, tutaj Park Wolności. Ja serio nie wiem, gdzie to jest. O, widać autobus Z czterdzieści jeden. No tutaj stacja na Łaskiej, tutaj pole do piłki nożnej. Tutaj no coś, co większość osób no lubi. Mamy tutaj też zamkową. Tutaj pole golfowe, fajne zwierzątka. Tu jest zamkowa w trakcie remontu. Kilińskiego, straż pożarna. Nagroda Roweckiego Castorama. Tutaj taki fajny sklep. Tak, nie wiem, gdzie to jest. Pierwszy raz to widzę. No tutaj tył tego kościoła Piotra i Pawła. Tutaj zamkowa, zamkowa, dom pogrzebowy, stacja w budowie. No może i była zamkowa. Budynek z przodu ładny, ale boki to już nie. Ta, przód wyremontowali, ale boki nie. A jest to M O K. Miejski Ośrodek Kultury. Tutaj Mamma Mia. Dwa takie sklepy popularne. Widok od ulicy Targowej. Tutaj dawny kościół, którego już nie ma, ale zostały ślady. A to gdzie? Nie, nie wiem, zapomniałem. To też nie wiem. Tutaj wiadomo na Partyzanckiej. Tutaj na cmentarzu. Pabianicki dworzec P K P w wieczornej poświacie. Piękny. Nie, dobra, nie obchodzi nas to. Dobra, tutaj na Partyzanckiej Lubilec, tu pizzeria Quattro, tutaj szkoła podstawowa numer dziewięć na Partyzanckiej. Tu Lewityn, jak, jak się zimą kaczki kąpały, <laughs> zobaczcie, też morsowały. Jakiś garnuszek, nie kojarzę. Nie, serio, nie. Tutaj Zamkowa, przed remontem Sereczyn, Park Słowackiego, Lipowa, Straż po... <coughs> <coughs> Storki. Park Słowackiego, szpital na Jana Pawła drugiego, Lewity, Zamek, Kościół Świętego Floriana. Ktoś rower zostawił. Tutaj na placu imienia Księży Powstańców Styczniowych, czyli obok kościoła Świętego Mateusza i Świętego Wawrzyńca. Tu, tu też. Tutaj nie wiem, może w fabryce wełny. Kinoteatr Tomi. Ten duży sąd na Partyzanckiej. To chyba na Karniszewickiej. Ale nie jestem pewien. Tutaj Nawrockiego. Tu znowu ten obiekt. To jest Świętego Jana i dawno, i dawne Kino Mazur. Tutaj mamy także Urząd Miejski w Pabianicach. Jeszcze, tą kopar-, jeszcze ta koparka w tle. Boisko do piłki nożnej, do siatkówki na Lewitynie. Tutaj blisko granicy Pabianic, ulica Łaska przy Parku Wolności. Widać autobus i tam kolejny na Świętego Jana. Tutaj znowu, tutaj ten drugi pomnik. Tutaj chyba Sereczyn. Fajne koniki. Tu na pewno. Tu Park Wolności, amfiteatr. Do Kilińskiego restauracja. To albo na Wielkiej Wigur, albo na Partyzanckiej, nie jestem pewien. Sereczyn. Straż pożarna na Juczkowickiej. Też pewnie Sereczyn. Tutaj jest ten stadion lekkoatletyczny. A to chyba za Afloparkiem. E, tutaj mamy most nad Dobrzynką. Tutaj mamy Orlen na Kilińskiego. Tutaj znowu Sereczyn. Sereczyn. Tutaj na Zamkowej kebab. Spałem na, na, na jakiejś Zamkowej, na Moniuszki. Pamso. P K P, P K P, P K P. Ulica Zamkowa. Tak, masz rację, ulica Zamkowa. A dokładnie od razu tam przed centrum. No. Ten duży pomnik na, na cmentarzu. To nie wiem. Tutaj park wodny na Lewitynie. Już ma cztery lata. Ojej. Tutaj trzy korony. Tutaj fabryka wełny. Tu chyba też. Zamkowa. Sereczyn? Tutaj na Kościuszki. Chyba jakiś urząd czy coś. Tutaj przed remontem stadionu lekkoatletycznego. Tutaj basen.
Tutaj mamy ten, ulicę dwudziestego stycznia, najdłuższą ulicę w Pabianicach. Tam jest ulica... Jest ulica Ludowa chyba, tu jest Ludowa, przedszkole. Tutaj na Konopnickiej. Tu chyba... A, to chyba ten budynek taki duży na Zamkowej z tyłu. Tam blisko jest fabryka wełny. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Tu rynek na Nawrockiego lub na Grota Roweckiego. O, to jest ładne zdjęcie. Ładne, ładniutkie. To jest znowu szpital. Tutaj centrum. Tu Park Słowackiego, K F C. Fabryka wełny. Trampoliny na Wielorybie. No, więc tutaj mamy ten. A no sorki, w ogóle musiałem, musiałem pójść, no. I tutaj mamy z centrum. Tutaj, nie wiem, Sereczyn, tak, Sereczyn. Tutaj Grota Roweckiego, Park Słowackiego. Dworzec P K P. Staw bieli się pięknymi kolorami. Ta to jest w Parku Wolności. Siłownia w fabryce wełny. No i tym ostatnim zdjęciem na ulicy Zamkowej sobie skończymy. Są dalej zdjęcia, ale do nich dojdziemy w następnej części. Spróbuję do maksimum pięciu dni ją zrobić. No więc strzelcie łapkę w górę i suba, żeby tego nie przegapić. No i do zobaczenia.